Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie poważymy młode T B. Są to te młode, co były osiem. Są one z dwudziestego piątego grudnia. Jak widać, waga o około kilograma. Później też od razu sprawdzimy im płeć, co tutaj siedzi, bo też tego nie sprawdzałem. Kilo cztery, kilo, no kilo piętnaście, więc całkiem fajnie. Na razie je tu odkładam, żeby mi się nie myliły po prostu te, które już zważyłem, a te, których nie zważyłem. No i też z takich wiadomości kilo, kilo dwadzieścia. Całkiem fajne, równe młode jak na razie. Też dostaną większą klatkę niż tą, w której się urodziły. Kilo dwadzieścia pięć. Myślę, że bardzo, bardzo fajna waga, bym powiedział. Mi się, mi odpowiada taka waga. Też właśnie z takich, oj, spoko. Z takich wiadomości na bieżąco kilo, kilo osiem. E, też z takich wiadomości właśnie będę e, zapisywał się do związku. Konkretnie do Mazowieckiego Związku Hodowców Królików i Drobnego Inwentarza. E, no i mamy taką nadzieję zabrać coś z tych tutaj właśnie młodych na jakieś jesienne wystawy. Ale też jeśli ktoś by chciał, to można, można do mnie pisać. E, można do mnie pisać e, w sprawie jakiejś rezerwacji tych młodych. Jeśli by ktoś chciał je bez rodowodu, to mogę wysłać szybciej, ale wiadomo, cena będzie taka sama jak z rodowodem, bo mi się po prostu e, nie opłaca ich sprzedawać inaczej. Bardzo fajne, równe wagi. Jest, o, na przykład tu, tu jest bardzo, bardzo piękny młody. Nie czuję w ogóle żadnych kości. Okrywa włosowa, no jak wiadomo, u młodych jest, oj, u młodych jest taka średnia mocno, ale to bardzo młody króliczek, ale kości nie czuję tu w ogóle. Myślę, że młody jest bardzo ładny. Mm, dobra, ja już idę do hodowli i tam jeszcze sprawdzimy im płeć. Dobra, widzimy się zaraz. Już jestem w hodowli. E, zaraz sobie sprawdzimy płeć tych młodych króliczków. Tak jak mówiłem, jeśli ktoś jest zainteresowany, to proszę do mnie pisać e, odnośnie tych króliczków. Dobra, ta płyta to może nie, bo ona jest z wkrętem. Dobra, widzimy się po krótkim cięciu. Ja sobie sprawdzę, co tu jest i wam powiem, co tutaj jest.
Tutaj mamy e, bardzo ładną samiczkę, zero wystających kości. Zresztą, jak zauważyłem, u żadnych młodych nie ma wystających kości. Ale jest to chyba właśnie jedna z większych samiczek. Przynajmniej tak jak, jak na rękę je wszystkie brałem, to jest to jedna z większych. Bardzo ładna samiczka. Myślę, żeby ją sobie na przykład zostawić do właśnie na jakieś wystawy. Dobra, widzimy się z kolejnymi młodymi i tu mamy też jednego samczyka. Dobra, widzimy się zaraz z kolejnymi młodymi. No, jestem bardzo zadowolony właśnie z tych samiczek, z tego miotu, bo jeśli wszystko dobrze sprawdziłem i się gdzieś nie machnąłem, bo wiadomo, są to młode dosyć króliczki, to mamy tutaj pięć samiczek i trzy samczyki. Tutaj o, ten samczyk mi się bardzo podoba i ten. Chociaż ten, ten jest naprawdę idealny, bo w ogóle nie czuć kości. U tego troszeczkę czuć, ale, ale wiadomo, to są bardzo młode sztuki, więc ciężko jest tu cokolwiek mówić o tym, jak one są tam zbudowane. Dobra, wkładamy je tutaj, oj, z powrotem. Ciężko jest właśnie cokolwiek powiedzieć, które tutaj by były najładniejsze i, i tak dalej. Tutaj mamy właśnie tą żółtą samiczkę, którą w ostatnim filmie pokazywałem. Też bardzo fajna żółta samiczka. Ona jest troszkę gruba, więc ona po prostu jest na samym sianie. Jak możecie zobaczyć, to jest moja ręka, a o, tak to wygląda. Jest bardzo szeroka i no i myślę za gruba. Nawet sam pan powiedział, że, że muszę ją odchudzić. Więc sobie jak na razie jest po prostu na samym, na samych, na samym sianie przez, myślę, dwa tygodnie. Dobra, i jeszcze takie mm, parę informacji, bo ja tutaj zaraz samicę jeszcze przyniosę. Ich matkę, bo wiadomo, jest ona za, za młode, są te młode, żeby je same już zostawiać. To bardzo fajnym e, właśnie możliwością jest, tu obok się dopuszcza właśnie ich matka. E, już e, wcześniej właśnie samiec ją pokrył teraz. Wcześniej dzisiaj też się pokrył. Tylko teraz jest innym samcem pokryta. E, więc myślę, że będzie coś fajnego. A i jeszcze odnośnie młodych ogólnie. To te młode również są na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany. Proszę, proszę pisać, to po prostu będziemy się tam dogadywać. I tak właśnie odnośnie młodych, to jeśli mamy starą klatkę i mamy w niej ściółkę, no to wiadomo, w ściółce są jakieś tam bakterie. W sensie w tym sianie, nie w ściółce, w sensie gnoju, tylko w tym sianku. No to yy, Zrobiłem coś takiego, no i też od kilku hodowców słyszałem, że dołożyłem im też tutaj tą ściółkę, co tam była, i mają one jakby trochę swoich bakterii i myślę, że im łatwiej będzie się po prostu jakby zaklimatyzować w tym pomieszcz- w tej nowej klatce, bo z tamtej klatki je wyjąłem, przełożyłem, oj, dlatego, że one by tam nie zostały jak o, odsadzone, bo no tam jest klatka jednak wykotowa. No i później jak za dwa tygodnie, może za dwa i pół tygodnia odsadzę od nich samice, to po prostu one już tu zostaną i będą tu przyzwyczajone. No i będą tatuowane też w tej klatce, myślę, szczepione i, i pójdą na sprzedaż. No ewentualnie wiadomo, jak ktoś nie będzie chciał na przykład szczepionych i tatuowanych, to mogę wysłać je dużo szybciej. O ile ktoś w ogóle jest zainteresowany królikami termundzkimi do kupna. Jest do nich też niespokrewniony samczyk. Jakby ktoś chciał, to są do nich, do tych samiczek niespokrewnione samczyki. No i myślę, że pewnie cena za nie to będzie około trzydzieści czterdzieści złotych. Wszystko się okaże, ale możecie pisać. E, co my tutaj mamy? Tu mamy samczyka czy samiczka? Mi się wydaje, że tu jest samiczka. Dobra, może ją jeszcze pokryję, bo ją rano też dopuściłem. I po prostu, e, bo e, no ją dopuściłem, żeby już e, też dała mi kolejny miot. Bo z tego, co zauważyłem u Termunda, przynajmniej z moich obserwacji, jest tak, że e, jeśli ona już ma ten jeden miot, to ona chętnie zachodzi w ciążę, tak jak jest zakacana jakby regularnie, jeśli można to tak powiedzieć. A jeśli na przykład tamtym samiczkom, no tym tutaj zrobiłem sobie przerwę, to no to na przykład jest tak, że one nie chcą mi się pozakacać, bo, chcę, bo chciałem zakocić tą samiczkę jako podkładkę do tej samicy żółtej. No i niestety się nie chce przez dwa dni zakocić, więc już nie będę jej zakacał, bo niestety nic z tym nie zrobię. Nawet jak ona by się już zakociła, to już jest za późno na to. E, no i tak, jeszcze do sprzedaży to mamy... E, to, tutaj są dwie samiczki, tu samczyki, ale to są z jednego miotu. Do tych samiczek byłaby możliwość albo kupienia samczyka z rodowodem, albo tych o tutaj młodych samców.
E, bo jak pamiętacie tutaj, o, to są te, co było ich, co one siedziały właśnie tam, gdzie te młode. No i zostały mi tylko trzy samczyki. Samiczki się sprzedały parę dni temu. No, tutaj mamy tą samicę belgijską, co miała problem z zębami. I też jest ona zakocona, tak na marginesie mówiąc. No i jeszcze takie spostrzeżenia właśnie co do termundów, to, to jest to naprawdę fajna i bezproblemowa rasa. Dobra, ja już myślę, e, wyjmę stąd tą samiczkę i damy tą. I damy już ją sobie tutaj do młodych, żeby też się tam nie, nie stresowały, bo wiadomo, nowa klatka, nowe wszystko, to pewnie jest dla nich troszkę stres. Aj, chodź sobie, co chodzi. Jeszcze sobie zobaczę, czy to jest na pewno ich matka, żeby nie było, że wyjąłem samca. dwadzieścia, dobrze, no to jest na pewno ich matka. E, no, sobie już wróciła do, do dzieci. E, myślę, że już jest zakocona, bo ją pokrył parę razy rano. Teraz to w sumie nie wiem, bo ją włożyłem po prostu tak, tak na szybko. E, no, myślę, że będzie kotna. E, też jest zakocona innym samczykiem. Dobra. Jeszcze z, z termundów okociła mi się ta samiczka. O, jak widzicie, już tu młody, młody, młode dwa latają, a nie trzy, czyli wyszły, wyszły wszystkie. Pierwszy raz e, młode opuściły gniazdo. E, jak widać, one są bardzo duże, jest ich tylko trzy. Oj, oj, oj. Nie leć mi tutaj, tak? Oj. Agresywna samica, nie wiem, czy na mnie, czy na młodego. Dobra, ja już się tutaj zamykam. Mm. No i tak, te młode byłyby niespokrewnione też do tamtych młodych, termundzkich. E, no, ewentualnie jest właśnie ten jeden dorosły samczyk na sprzedanie, bo okazało się, że dwa samce są ze sobą spokrewnione, po prostu jeden jest starszy, drugi jest młodszy, więc jeden, jeden idzie na sprzedanie, więc jeśli ktoś chce, to proszę rezerwować. Tak samo rezerwować te młode, czy, czy też z tamtych trzech, to myślę, że tamte trzy zostaną sobie. Wszystkie trzy, niezależnie co będzie. Na wystawę te trzy zostawię i zostawię sobie coś z tych. Jedną, reszt, jedną czy jednego, bo też bym miał taki plan, żeby one poszły na kolekcję. Czyli to by były cztery młode.
E, no i jeden, no i właśnie jednego bym z tych sobie dołożył. E, no i one też by mi się łapały właśnie na jakieś jesienne wystawy, te młode. No, tu już mają sporo więcej miejsca niż w tamtej klatce, dlatego je tu przyniosłem, bo, bo stwierdziłem, że tu mają więcej miejsca. Też tutaj jest mega, mega błoto, bo u nas przez tydzień bodajże teraz pada. No, więc moje spostrzeżenia na temat rasy termuncki biały są takie, że... A może w sumie nagram o tym in, e, jakiś inny filmik na temat właśnie tego, co o tej rasie sądzę, co o niej mogę powiedzieć po, po tych kilku wykotach, e, czy ją polecam, czy, czy jednak może nie. Dobra, więc myślę, że to by było wszystko w tym odcinku. Albo nie, jeszcze damy sobie tym młodym jedzenie. Dostaną zaraz mieszankę z granulatem i e, po prostu się odezwę do Was, jak już e, ją tu przyniosę i będziemy im dawać. No dobra, mam już przyniesioną mieszankę. Mieszanka składa się, jak widać, z jęczmienia i granulatu. Tutaj też było troszkę e, jęczmienia, bo tutaj przed chwilą też były jakieś młode. W sensie e, był tu jeden samczyk, więc zostało trochę po nim jęczmienia. No ale jak widać, muszę im uzupełnić. Widać, młode są bardzo głodne. Znaczy głodne, one tam też miały, ale wiadomo. E, granulat robi swoje w mieszance i są bardzo na niego chętne. No i też myślę, myślę, że fajne są te młode. Też mam dwie dorosłe samice na sprzedanie termunckie. E, no, no i myślę, że to by było już na tyle w tym filmie. I tak jest to film jeden z dłuższych, bo dziesięć minut i trzydzieści sekund. Ja wam dziękuję. Jeśli ktoś do tego momentu dotrwał, to może napisać o tym w komentarzu, że dotrwałem. Będę z tego bardzo powodu szczęśliwy, że ktoś w ogóle ogląda takie moje gadanie tutaj bez sensu przez, przez dziesięć minut. E, no, zostawcie subskrypcję. Ja wam e, z tego powodu dziękuję, jeśli ją zostawicie. Dobra, cześć.